O, ale... Uważaj! Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na tym kanale. Na tym już bardzo, ale to bardzo ikonicznym spocie jak na ten kanał. Dzisiaj jesteśmy z bolidem, z łopatą i oczywiście dobrymi chęciami na robienie kontentu. Plany na dzisiaj są takie, żeby poskakać tą treningówkę. I tutaj gdzieś w tych lasach zajmiemy się troszeczkę takim dropem, ponieważ odkryłem ostatnio, że jest tam taka opuszczona mini trasa. Po to nam szpatę, szpadel, ponieważ zamierzamy ją dzisiaj odbudować. Od razu przejdziemy do pokazania tej mini traski. Jak możecie zauważyć, jesteśmy w miejscu, którego jeszcze wam nie pokazywałem. I tam na dole jest to, co chcę wam głównie pokazać. I tutaj mamy mega opuszczony drop. Ale jak możemy sobie zobaczyć od boku, było tutaj coś kiedyś. Tutaj mamy lądowanie, tu jest taka dziura, którą już ktoś kiedyś wykopał. A tu mamy drop, taki naturalny. I dzisiaj sobie odgrabimy przynajmniej nogami lub szpadlem najeździk, najaździk, najazd. Poprawimy sobie wybicie. No i tutaj lądowanie. Będziecie mieli teraz timelapse i zobaczymy. Więc tak wygląda odgrabiony najazd na hopkę. No, pod koniec tak już trochę mniej to widać, ale tutaj jest ładnie już zrobione. Wybicie tutaj trzeba poprawić i będzie za niedługo można. I można już tak naprawdę coś tu pokopać. Lecę. O, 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 o. Lecę. Dobra, jesteśmy tutaj, gdzie byliśmy os- ostatnio. Tu było odgrabione, już nie jest. Tu mamy takiego dropa, na razie prowizorycznie. I tutaj jedziemy. To był ten drop. Poprawiliśmy wybicie. Tu jest lądowanie, jest trochę daleko. No, może dzisiaj to polecimy, ale to nie jest taka hopa rozgrzewkowa. Idziemy na treningóweczkę.
Nagrało się! Dobra, lecimy sobie treningóweczkę. Zobaczymy, jaka prędkość. No, nie powinno być różnicy. Lecę! O! Ale by świeca była. Traktor jedzie? Traktor. Fajnie. Zastanawiam się, czy próbować rozgrzewkową one-handa, czy one-foota. One-foota nie ukrywam, że prosta sztuczka, ale jakoś boję się ostatnio puszczać nóg. Ale trzeba się przełamywać, więc próbujemy nogę puścić. Troszkę, ale było. Lecimy poprawić tego one-foota. No, lepiej było. Je, witam w dniu trzecim. Wczoraj mało jeździliśmy, ale dzisiaj jesteśmy po to, żeby więcej jeździć. Mam taką nadzieję. Standardowo zaczniemy sobie treningówką i bez zbędnego przedłużania jedziemy z sztuczkami. Próbujemy X-upa, bo tej sztuczki nie umiem, więc no. No, źle, ale nie najgorzej. Lecimy pociąg teardropów, ja lecę pierwszy, lecę it. O! Dobra, one foot. O! Znowu nie doleciałem. Spróbujemy sobie teraz złapać kolanami siodełko i będę próbować tego no handa. No nie, nie złapałem. Polecisz to? Filip się na tym wywalił ostatnio.
No wiem, mówił.
No, macie teraz widzowie przebitkę z tego, jego klipu.
Uważaj!
Ej, stresuję się, już to raz leciałem, ale się stresuję. Ej, jednak nie jest jakoś źle. Spróbujemy sobie teraz whipka na treningówce. Ale to nie było nic. Panie i panowie, próbujemy teraz tabletopika, czyli sztuczki, której dawno nie robiłem, więc najprawdopodobniej zrobię z siebie teraz pośmiewisko na kamerze. O, ale to było... E, kupa to była. Yeah! Leć! Odgrabimy sobie dropa, żeby można było go polecieć sobie, nie?
The next day.
O, ale... Na flat! Lekko za daleko! Spróbujemy jeszcze raz chycić siodełko kolanami, odchylę się trochę dalej i zobaczymy.
Dobra, złapałem. Dobra, widzowie, nowa próba nowego triku. Teraz sobie spróbujemy znowu złapać kolanami siodełko i próbujemy puścić dwie rączki. O! <laughs> Bałem się, widzowie, bałem. Yeah! Trochę się przestraszyłem. Do, takie, do takiego no-handa nie ukrywam, że po tamtym skoku miałem lekko śmierć w oczach, bo mi trochę nogi spadły z pedałów. Spróbujemy, jak już mi tak nogi spadają, to myślę, że spróbujemy sobie no foota w takim razie. Co ty na to? Ja kiedyś próbowałem.
Dobre, a ja może takie coś spróbuję, ej.
No... Nie, to nie był no foot. Spróbujemy sobie w kolejnym skoku. O nie, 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 nie. Zapomniałem, co chciałem zrobić.